Witajcie w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj mieliśmy się szykować do świętowania pierwszych urodzin kury na ulicy Obrzeżnej. Natomiast wstrzymamy się ze świętowaniem, aż otworzą nam salę, aż będziemy mogli serwować wszystko normalnie na miejscu. Natomiast i tak nie siedzimy bezczynnie, tylko będziemy szykowali kolejne wydarzenie weekendowe, którego gwiazdą będą frytki typu poutine. Jest to takie danie, powiedzmy, kuchni kanadyjskiej, a mianowicie są to loaded friesy, ale w wersji z sosem pieczeniowym. Także frytki, które usmażymy, będziemy smażyli domowe frytki, posypywali je mięsem, zszarpanym mięsem z kurczaka, ze skrzydełek i z udek, a to będzie polane sosem pieczeniowym i do tego będzie wrzucony ser mozzarella. I korzystając z tego, że robimy takie wydarzenie oparte na frytkach, wprowadzimy jeszcze dwie super zmiany już na stałe w ofercie. Po pierwsze, loaded fries będą dostępne we wszystkich lokalizacjach, być może poza food truckiem, ale to jeszcze dopracujemy. I będzie można zamówić też loaded fries w formie powiększenia do zestawu. Czyli za dopłatą będzie można przerobić zwykłe frytki na frytki kimchi albo na frytki serowe. Dobra, to odcinek zaczniemy od nowości, czyli od frytek poutine, czyli frytek w sosie pieczeniowym. Ogólnie sos już mamy przygotowany, natomiast mam odrobinę przebitek, takich nagranych po prostu telefonem dnia poprzedniego. Także możecie zobaczyć odrobinę, jak był przygotowany, niestety w trochę gorszej jakości. A my przejdziemy w tej chwili od razu do robienia frytek już gotowych. Sos pieczeniowy zrobiony jest przede wszystkim na cebuli, która została skarmelizowana razem z czosnkiem. A tak poza tym jest to sos mało warzywny, jest trochę potem podkręcony sosem Worcestershire, jest na bulionie wołowo-kurczakowym. Taki dość gęsty, będzie nalany osobno w takie pojemniczki, jak normalnie pakujemy kolesława. I ten sos jako jedyną rzecz będziecie musieli sobie sami wylać na frytki, na ostatnią chwilę. A jeżeli chodzi o mięso, które teraz podgrzewam, to są to skrzydełka, które były upieczone. Skrzydełka i udka z kurczaka. Ono już jest zrobione, jest doprawione, było dobrze zamarynowane.
How you afraid to drop a dime when you already dropped a dime? Got a wife at home, but you steady on my line. Talking about shorty, you remember?
Osoby zamawiające od razu uprzedzam, że to, to nie jest danie z chrupiącymi frytkami. Generalnie to jest tak, że to się często podaje w niedużych miskach. W niedużych miskach w taki sposób, że no jest to taka trochę gulasz frytkowy, o tak, gulasz na frytkach można powiedzieć. Tak wygląda porcja ta większa, frytek typu poutine. Zrobione jest to z około sześciuset gramów ziemniaków, licząc z surowym, świeżym ziemniakiem. No i tak jak widzicie dalej.
Cause you ride around with all the hot sisters and fly mamacitas. Well, I ain't on your Payroll, so let me shoot the shit. They ain't laughing with you, they all laughing at you. Cause you're that old and afraid of commitment. Everybody in the world know that ain't no G shit. Don't get mad at me, your life is kinda sad, B. Now this next jab
Od jakiegoś czasu wszystkie frytki pakujemy zawsze osobno, wtedy nie parują aż tak bardzo i nie łapią wilgoci od mięsa z kurczaka.
twenty-four years old and never sold my soul. I went to college to get more knowledge. I upped my pedigree by fixing my credit, B. I went across the
Zaczniemy od zwykłego powiększenia. Jest to powiększenie zestawu. Będzie można je dokupić za dodatkowe osiem złotych zamiast zwykłych frytek domowych, żeby dostać a, fryteczki kanadyjskie typu poutine z pieczonym kurczakiem.
I might curse a bit, but that don't mean I'm not anointed.
Teraz drugi rodzaj frytek typu loaded fries, cheese fries.
I only want was mine. This right here is for you that
I frytki serowe idą solidnie posypane szczypiorkiem.
trying to cop a feel, whisper in my ear, talking about your million dollars.
I ostatnie frytki, frytki kimchi.
And Jazzy walked away cause she ain't even about the drama. Don't ever in your life try to put your hands on me. I know hood niggas in the trap that'll split you like a Kit Kat to show up to your wake like who did that? I have them throw you over the S.
Jeżeli chodzi o ceny, to powiększenia zestawu będą wyglądały tak. Frytki typu poutine, kanadyjskie z sosem pieczeniowym, będą kosztowały dodatkowe osiem złotych, żeby zamienić frytki zwykłe na, na loaded friesy. Natomiast jeżeli chodzi o frytki nasze ze standardowej oferty, czyli frytki kimchi i frytki cheese fries w sosie serowym, one będą kosztowały za powiększenie, za tą podmianę siedem złotych dodatkowo.
This right here is for you that crossed the line. All up in the club screaming, damn, she mighty fine. Walking up to me, trying to cop a feel, whisper in my ear.
Ok, ogólnie taka mała aktualizacja skóry. Jeżeli chodzi o drugi lockdown, drugie zamknięcie knajp. W perspektywie os innych knajp, knajp znajomych, radzimy sobie całkiem dobrze. Natomiast no, jest to i tak bardzo stresujący okres, ponieważ przez to, że wszystko wysyłamy dosłownie w dostawie, to, to pomimo robienia fajnego wyniku, to musimy zarobić na czynsz, na dużą ilość pracowników, na wszystkie te opłaty. Food costu nie mamy zbyt małego, natomiast bardzo ogromną część obrotu zjadają prowizje za dostawy i koszty dostaw po prostu. Także no, ciężko się prowadzi w tym momencie biznes. I oczywiście odczuwamy spadki, natomiast w związku ze spadkami mamy też odrobinę więcej, więcej czasu, e, którego byśmy nie mieli po prostu czasem, będąc w takim trybie codziennym i w natłoku zadań codziennych. Natomiast staramy się to po prostu wykorzystać, wykorzystać ten okres i wprowadzić jak najwięcej ulepszeń. Udało nam się teraz tak naprawdę zarówno odpalić śniadania na ulicy Obrzeżnej i niedługo będą też na Wilanowie. Mamy bardzo fajnie rozszerzoną ofertę wegańską, szczególnie o kanapki. Teraz powiększenia w postaci loaded friesów będziemy wprowadzali, także no, staramy się dobrze spożytkować ten czas, ten czas takiego mocnego spowolnienia. Podsumowując, dziękujemy, że jesteście z nami i zapraszamy częściej. I zapraszamy osobiście, a przynajmniej z odbiorem osobistym. I z niecierpliwością czekamy, kiedy będziemy mogli Was gościć na miejscu w naszych salach. My wewnątrzfirmowo robimy sobie jakieś takie nieduże zakłady, kiedy sale w restauracjach zostaną otwarte i cała gastronomia ruszy. Jak Wy uważacie, jak myślicie, którego dnia, którego miesiąca W końcu będzie można przyjść i, i gościć się na miejscu.